Dobry wieczór, witam na pomeczowej konferencji prasowej. Witam przede wszystkim trenera zespołu gości. Witam Państwa, trenerze. No horror tutaj w Pruszkowie, ale jakby trenera tutaj okiem ocenił trener przebieg wydarzeń na boisku i to spotkanie.
Na początku chciałem tylko przede wszystkim pogratulować drużynie Znicza. Wygrali. Są zespołem lepszym. Tyle, tak? Dramaturgia meczu była. Myślę, że my ten mecz, moim zdaniem nie Znicz go wygrał, tylko my go przegraliśmy. Tyle.
A czy to Znicz czymś Pana zaskoczył?
Nie.
Jakie dalsze, jaka przyszłość teraz czeka zespół Elany? Jaki?
Niestety już jesteśmy w trzeciej lidze, więc trzeba się odnaleźć w nowej rzeczywistości. Trzeba usiąść, porozmawiać na szczeblu władz. I tyle, no, ale to już nie do mnie pytanie.
Trenerze, dziękujemy.
Jeszcze raz gratuluję, proszę przekazać gratulacje dla wszystkich, także życzę powodzenia.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Jedziemy.
Witam trenera Znicza, Artura Węskę. Trenerze, no istny horror, zakończony happy endem, wygrywamy 3-2 i jesteśmy niemalże pewni już tego utrzymania. Przede wszystkim gratuluję tego zwycięstwa. No i krótko prosiłbym o ocenę przebiegu wydarzeń na boisku.
Cisza.
No przede wszystkim dziękujemy za gratulacje, na pewno to tak jak pan powiedział, to jest horror niesamowity. Kolejny mecz, gdzie gramy z nożem na gardle, do tego przegrywamy. Ja powiem tylko tyle. Tak jak obejmowałem ten zespół, tak samo teraz wierzymy do końca. To nie jest naprawdę, ta drużyna ma ogromny potencjał, ci chłopcy mają niesamowitą chęć zwycięstwa. Widać jedność w drużynie, każdy kto wchodzi chce pokazać siebie z jak najlepszej strony i pomóc drużynie. To jest ważne. Przegrywamy 2-1, odwracamy wynik meczu na 3-2. To naprawdę jest wielka sztuka i liczę, że po prostu ten ostatni mecz z Widzewem też udowodnimy, że jesteśmy bardzo dobrym zespołem, a jedziemy tam naprawdę zrobić swoją robotę i powalczyć o zwycięstwo. Mam nadzieję, że się to wydarzy, bo tak naprawdę dalej nic nie wiadomo. Tabela jest tak płaska, tyle zespołów jest zamieszanych w utrzymanie, że po prostu nie chcę nawet o tym myśleć. Cieszymy się z tego zwycięstwa, ale tak jak powiedzieliśmy na chłodno od razu w szatni. Pokora, ciężka praca, plan na mecz, tydzień przygotowań i walczymy w Łodzi.
Trenerze, to więc życzymy bardzo dobrego wyniku w Łodzi i życzymy powodzenia.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.